Zapraszamy Państwa do ośrodka szkoleniowego Multiserwis na kursy kończące się egzaminem UDT. Kursy te realizowane są na wózki widłowe, wózki specjalizowane, w tym z operatorem podnoszonym wraz z ładunkiem, ładowarkę teleskopową, HDS-y, podesty oraz suwnice. Szkolenie teoretyczne i praktyczne odbywa się w siedzibie firmy na ulicy Siemiradzkiego 18. We współpracy z Agencją Rozwoju Regionu Kutnowskiego realizujemy bony szkoleniowe. Możecie Państwo skorzystać z dofinansowania do 80% kosztów. Ośrodek szkoleniowy Multiserwis Siemiradzkiego 18 Kutno. Zapraszamy.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Natalia Gackowska. Dziś mamy 28 dzień czerwca. Imieniny obchodzą Ireneusz, Leon oraz Heron. W dzisiejszym Pulsie Regionu. W zaledwie kilka minut stracili dorobek swojego życia. Trzyosobowa rodzina z miejscowości Gołębiew Stary w gminie Kutno straciła dom w pożarze. Potrzebna jest pomoc. Rada Miasta zdecydowała udzielić wotum zaufania Zbigniewowi Burzyńskiemu. Radni opozycji byli jednak przeciwni. Zespół Nightmares serdecznie zaprasza na 10. festiwal Fireproof, który rozpoczyna się już 5 lipca.
We wtorek 18 czerwca kilka minut po godzinie 20 straż odebrała zgłoszenie o pożarze domu jednorodzinnego w miejscowości Gołębiew Stary w gminie Kutno.
Na miejsce zostały zadysponowane 4 zastępy jednostki ochrony przeciwpożarowej, w tym jeden zastęp OSP. Po dojeździe na miejsce zdarzenia stwierdziliśmy, iż pali się budynek jednorodzinny parterowy. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz podaniu dwóch prądów wody w natarciu do wnętrza budynków celem opanowania pożaru i jego ugaszenia.
Strażacy szybko przystąpili do gaszenia, jednak płomienie wyrządziły spore straty wewnątrz budynku.
Przyjechałam do domu, usłyszałam huk, coś tam buchło w pokoju i zapaliło się od kinkietu instalacji tam, od kabli. Ogień wybuchł i taki huk był. Dobrze, że nie zdążyłem jeszcze wejść, już się paliło. Zajęło ten drugi pokój. Jak otworzyłam drzwi, to już przechodziło na drugą stronę. Okna strzelały i wszystko tak aż hukało.
Rodzina znalazła tymczasowe schronienie u sąsiadów. Wraz z odjazdem ostatnich wozów strażackich ruszyła też akcja pomocy kierowana ze strony władz gminy Kutno i Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Mogę Państwa zapewnić, że jako Gmina Kutno wraz z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, panią kierownik, staramy się czynić wszystko w ramach przepisów prawa, aby pomóc tym ludziom, aby umniejszyć ich tragedii. Więc tutaj również za zgodą tychże Państwa poszkodowanych mamy wsparcie wielu mieszkańców, wielu ofiarodawców, którzy pomagają nam. Myślę, że uda się bardzo mocno zminimalizować te straty.
Do akcji włączyły się firmy oraz osoby prywatne.
Wspieramy tutaj właśnie gminę poprzez kontakty, które już zostały dostarczone, poprzez poszczególne elementy, a przede wszystkim w najbliższą sobotę robimy akcję społeczną Na miejscu. Dosyć akcja podobna tak samo będzie zachowawcza, jaka była na Wierzbiu, czyli będziemy sprzątać cały teren, mieszkanie, wszystko co jest tam możliwe do sprzątnięcia, tak żeby ułatwić prace remontowo-budowlane.
W pomoc zaangażowała się firma remontowo-budowlana, która przeprowadzi generalny remont domu.
Od poniedziałku usunęliśmy skutki pożaru, które powstały. W dniu dzisiejszym została rozłożona elektryka i od przyszłego tygodnia najprawdopodobniej będziemy już szykować wnętrze pomieszczenia, żeby jak najszybciej ludzie mogli wrócić do normalnego funkcjonowania w świecie.
Na czym będą polegały te prace?
Cała będzie przemiana całego budynku ogólnie, można powiedzieć, w środku. Będziemy zmieniali całą instalację hydrauliczną, elektryczną. Zrobimy z kuchni łazienkę, łazienkę przeniesiemy obok. Na zewnątrz dobudujemy ganek, taki, żeby mieli gdzie tam postawić swoje rzeczy, których bo nie mają tu żadnego zaplecza gospodarczego.
Remont mieszkania oszacowano na około 30 tysięcy złotych. Każdy, kto chce wesprzeć rodzinę, może skontaktować się z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Kutnie.
Dziękujemy wszystkim ofiarodawcom, którzy dzisiaj, już teraz pojawili się z pomocą. Natomiast jeśli są jeszcze chętne osoby, które chcą czynić wsparcie poszkodowanym, zapraszamy do nas, do Urzędu Gminy, do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej u nas w Kutnie.
Podczas sesji Rady Miasta 27 czerwca prezydentowi Zbigniewowi Burzyńskiemu udzielono wotum zaufania. Swój sprzeciw wobec tej decyzji wyrazili jednak radni Prawa i Sprawiedliwości. Jak twierdzą, powodem są niezrealizowane obietnice z kampanii wyborczej z roku 2014 oraz nieodpowiednia ich zdaniem polityka budżetowa.
Na to głosowanie złożyło się wiele elementów. Począwszy od tego, że tutaj, jak nasz kolega Janusz Kołodziejski wskazał, które elementy programowe nie zostały zrealizowane, a jest ich zdecydowana większość. Z drugiej strony my też jakby w głowie mamy inną politykę prowadzenia kwestii budżetowych. Nie zgadzamy się z tym, żeby, tak jak już wcześniej wspomniałam podczas sesji, wielkie inwestycyjne elementy wrzucać jednocześnie w jeden lub dwa budżety, wiedząc, że później istnieje ryzyko ich niezrealizowania. Tak jak mówiłam, mamy w mieście dużo innych potrzeb. Być może są one mniejsze, ale są jeszcze w naszym mieście mieszkańcy, którzy nie mają dostępu do bieżącej wody. Mamy problem fruwających, w cudzysłowie, studzienek, tak? Mamy problem zalewania dużej części miasta i to są takie żywotne problemy.
Rok 2018, tak jak było na sesji powiedziane, był ostatnim rokiem kadencji 2014-2018. Więc należało oczekiwać od klubu radnych Zbigniewa Burzyńskiego i prezydenta realizacji obietnic, które zostały złożone w 2014 roku. Te obietnice nie zostały zrealizowane w ostatnim roku. Część zostało zrealizowane wcześniej, a część na przykład zostało ponownie obiecane w 2018 roku podczas wyborów. Dlatego tutaj było mówione przy raporcie o stanie miasta za Jak to ustawa mówi, o rzeczach zrealizowanych, co sam prezydent przytoczył. Tylko my pytamy się o rzeczy niezrealizowane, bo to jest druga strona medalu, druga strona tego, co powinno być w raporcie o stanie miasta. Tutaj mamy w tym raporcie prawie laurkę wystawioną prezydentowi. My nie jesteśmy przeciwni prezydentowi, nie jesteśmy przeciwni podejmowanym działaniom, tylko chcielibyśmy się dowiedzieć, dlaczego niektóre działania nie zostały zrealizowane, czy będą zrealizowane i kiedy. Takie podstawowe rzeczy.
Większość rady zagłosowała jednak za udzieleniem wotum zaufania prezydentowi. Nie mamy zastrzeżeń wobec działań prezydenta, mówią radni.
Uważam, że była to zbędna dyskusja. Obietnice wyborcze przez miasto Kutno są realizowane cały czas na bieżąco, zarówno z roku 2014 czy te z poprzedniego roku. Cały czas coś się dzieje. Kutno stara się o pozyskiwanie środków unijnych, współpracuje na bieżąco ze wszystkimi instytucjami pozarządowymi, dlatego uważam, że trzeba po prostu być cierpliwym, czekać i naprawdę Kutno jest miastem pozytywnym dla mieszkańców, dla inwestorów, rozwija się, dużo się dzieje i nie należy takich kwestii podejmować przy takiej ważnej sprawie jak dzisiaj.
Kutnowski zespół Nightmares przygotowuje się do swojego występu podczas corocznego festiwalu Fireproof.
Witam serdecznie w imieniu zespołu Nightmares. To są właśnie ta kapela. Witek Figurski perkusja, Marcin Przybyszewski gitara, Paweł Pilch wokal, Kamil Boniński gitara, Kamila Panika wokal, moja skromna osoba Krzysiek Wiankowski gitara basowa. Zagramy na festiwalu Fireproof własny materiał, również przygotowaliśmy troszeczkę niespodzianek, ale niech to pozostanie taką tajemnicą, taką malutką nutką, na którą zapraszamy.
To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Po krótkiej przerwie reklamowej zapraszam na prognozę pogody i program Trzy pytania do. Dziś naszym gościem jest Józef Stańczyk, twórca ludowy rzeźbiarz. Zapraszamy.
Zapraszamy Państwa do ośrodka szkoleniowego Multiserwis na kursy kończące się egzaminem UDT. Kursy te realizowane są na wózki widłowe, wózki specjalizowane, w tym z operatorem podnoszonym wraz z ładunkiem, ładowarkę teleskopową, HDS-y, podesty oraz suwnice. Szkolenie teoretyczne i praktyczne odbywa się w siedzibie firmy na ulicy Siemiradzkiego 18. We współpracy z Agencją Rozwoju Regionu Kutnowskiego realizujemy bony szkoleniowe. Możecie Państwo skorzystać z dofinansowania do 80% kosztów. Ośrodek szkoleniowy Multiserwis Siemiradzkiego 18 Kutno. Zapraszamy.
Studio Figura Kutno to miejsce tylko dla kobiet. Zajmujemy się profesjonalnym modelowaniem sylwetki. Dla każdej pani dobieramy indywidualny program dietetyczny, suplementy i kosmetyki oraz stacje zabiegowo-treningowe. Spełniamy marzenia o pięknej sylwetce i wspieramy w walce o zdrowie.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Trzech Pytań do. Ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Józef Stańczyk, kutnowski rzeźbiarz. Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
W tych trzech kopertach są pytania do Pana. Każdy kolor to inny rodzaj pytania. Proszę o wybór.
No może zielony bym poprosił, mój ulubiony, prawda?
Mój też.
No fajnie.
Pierwsze pytanie to pytanie prywatne.
O.
Wprowadzenie było takie, że jest Pan rzeźbiarzem. Czy przynosi Pan, nazwijmy to, pracę do domu? Ma Pan warsztat, ale czy w domu prezentowane są składowane gdzieś Pana prace i czy to nikomu nie przeszkadza? Czy nie jest już ich nadmiar w tym domu?
No tutaj jest taka sprawa, że raczej moich prac w domu nie ma, bo ja mam kolekcję, kolekcjonuję również, ale są nie moje, twórców z całej Polski i nie tylko. A prace moje znajdują się tam, gdzie je wykonuję, czyli w pracowni swojej. A w domu mojej pracy nie ma żadnej. No to może dziwnie zabrzmi, ale no niestety nie ma mojej pracy. Nawet jak mam krzyżyk, to jest też nie mój. Mój wisi w pracowni, a z kolei w domu nie, tylko jest od kogoś. Bo ja zbieram anioły, Matki Boskie, ptaki i Chrystusy Frasobliwe. No tak od około 8 lat już nie, ale mojej rzeźby nie ma w tych zbiorach. Nie.
A jak duża ta kolekcja jest?
Około 300 sztuk liczy w tej chwili.
I rozumiem, że to nie są jakieś dużych rozmiarów rzeźby, skoro wszystkie się mieszczą w domu.
No nie, ja mieszkam w bloku, najwyższa może mieć około pół metra. No nie wiem, czy to duża jest, no chyba tak, nie. Ale to robi wrażenie, bo jak ktoś wejdzie, to mówi, ojejku, ile tego nazbierałeś, nie.
A pracownia daleko jest oddalona od domu?
Pracownia po prostu użyczyło mi spółdzielnia Pionier, po pralni, suszarni, czyli w tym samym bloku, tylko że pierwszej klatce.
No ach, to bliziutko.
No niedrogo płacę, bo mam ogrzewanie, wodę, prawda, tylko płacę za prąd oddzielnie i za wodę.
Także szybko z domu można uciekać do pracowni.
Tak, można uciekać, tak, nawet można przejść przejściem, prawda, ale no też no to różnie bywa, bo to dzisiaj mam pracownię, jutro nie mam, bo to No wie pani, jak to jest, panie redaktor, komuś coś, ktoś raptem zachce sobie robić pranie, nie? Chociaż tego raczej mi się wydaje, już teraz nie.
Już teraz chyba nie.
No, niech będzie jak najdłużej, prawda, bo to jest dla mnie wygoda, bo mam kawałek drogi. No jeżeli by się stało inaczej, to trudno bym myślał nad czym innym, nie? Ale w tej chwili jest dobrze, no i...
Sąsiedzi nie narzekają, że jakiś hałas?
Nie, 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 bo ja nie robię elektronarzędziami. Z elektronarzędzi mam tylko szlifierkę do ostrzenia narzędzi, która jest bardzo cicha, i wiertarkę, i to wszystko. I nie mam żadnych innych.
Wszystko ręcznie.
Wszystko, no tak, wszystko jest wykonywane ręcznie, nie? No bo tam, ja rozumiem, że niektórzy mają dużo tych elektronarzędzi, ale to mają pracownię na swoich działkach, mają, no i po prostu nie powoduje to kolizji z nimi sąsiadami. A tutaj muszę tak się zachowywać, żeby to miało po prostu wszystko sąsiedzi, żeby... Nieraz się pytam, czy nie jest za głośno. Nie, panie Józefie, jest dobrze. No i tak niech zostanie. <laughs>
Przechodzimy do drugiego pytania.
Dobrze.
Jako drugi kolor
Niech będzie czerwień.
czerwony to pytanie z kategorii pasja. Jak zaczęła się Pana przygoda z rzeźbiarstwem i co jako pierwsze wyszło spod Pana ręki?
No tutaj było ciężko, co pierwsze. A jak to było dawno, to było końcówka lat 70., czyli można powiedzieć 40-letni okres twórczości, ale wcześniej się zaczęło w wojsku, bo kiedyś były, ja byłem w wojsku tak zwanym przewodniczący sekcji dekoracyjnej i dostałem polecenie, rozkaz udekorować salę żołnierską elementami drewnianymi, czyli to były jakieś postacie na przykład żołnierzy, płaskorzeźby, czy odznaczeń, na przykład odznaczenie Krzyż Grunwaldu.
Mhm.
No ciężkie to było.
Ile Pan miał na to czasu?
To było, jak dobrze pamiętam, około miesiąca. Ja bym sobie nie poradził, ale ja byłem dowódcą drużyny i w drużynie miałem rzeźbiarzy z gór, górali.
Aha.
No i oni po prostu dopomogli. Ale to było takie większe zlecenie. Ale tak mogę mówić o okresie od 78 roku to się zaczęło. A pierwsza rzeźba jaka była, no to ciężko mówić, bo to były tak nieporadne rzeźby, że naprawdę, ale tak. Forma była, tak. Kolor był. No i dobrzy ludzie, że tak powiem, w postaci panów etnografów, kolegów zaczęli mówić. Józef rób tak, Józef rób tak, maluj tak. No i to doszło po prostu do tej perfekcji, co jest dzisiaj. Ale to była potrzebna pomoc. No i ona się okazała, że owocuje do tej pory, prawda?
A zawsze to była ta tematyka, która jest teraz?
Tak, tematyka sakralna i obrzędowa, czyli jakieś ginące zawody, Sakralna to wiadomo, postaci świętych, a tematyka obrzędowa, no to na przykład jakieś obrzędy, jakie na przykład śmigus dyngus, chodzenie z szopką, jasełka małe, no to jest tematyka obrzędowa. A postaci świętych, no to wiadomo, głównie to święty Franciszek Nepomucen, postaci Chrystusa Frasobliwego, kapliczki. No i to tak można, no ja bym chciał robić to, co mi się podoba, tak? Też tak robiłem, ale to się nie da, bo to nie szło. Bo to były zbyt ambitne po prostu.
Trzeba trafić w gust.
A to musi być tak, że no ktoś przyjdzie i głównie aniołki. Aniołki jest bardzo wdzięczny temat. Naprawdę, no to i to grające, śpiewające, no wielkości różne. I kolorystyka. O, i kolorystyka jest ważna. Ja robię kolorystykę taką pastelową, czyli taką bardzo łagodną, taką nie jaskrawą, nie rzucającą się w oczy. Niebieskie, czerwienie, tak o tej porze to zieleń wiosenna, czyli taka ta łagodna zieleń, do tego mówię, wybrałem zieleń. No po prostu coś takiego, żeby no, zachwyciło, żebym ja był zadowolony, no i oczywiście oglądający, powiedzmy, tak też był zadowolony. No i tak mi się wydaje, że tak się dzieje.
Zostało nam ostatnie pytanie, czyli wyboru już nie ma. A jest to pytanie z zaskoczenia. Czy zdarzyło się panu stracić poczucie czasu, zatracić się w rzeźbieniu, tak że zapomniał pan o czymś na przykład ważnym?
Tak, raz się zdarzyło, to pamiętam, zdarzyło mi się tak, że ja to robiłem około, siedziałem na dole około 16 godzin. Czyli naprawdę po prostu radio sobie grało, sobie nie zdawałem sprawy, bez jedzenia, może tyle, że herbatę mam, bo tam mam oczywiście czajnik na tego, ale bez jedzenia miałem pilną pracę i zdarzyło mi się i po prostu żona przyszła i pukła szybę i to się skończyło. Tak to było raz, raz, raz coś takiego. To sobie przypominam, nawet to było latem. Latem, no lat temu około, ponad 10 lat temu to było, nie?
A co tak pana zajęło? Co to wtedy była za rzeźba?
To było 15 aniołków grających, które miałem wykonać i czas mi po prostu gonił. <laughs> No i tak udało się.
Udało się?
Nawet przed terminem jeden dzień. No i można powiedzieć, no pełny sukces, prawda? No bo tak, słowo się dało, to trzeba to zrobić. Jakby się nie zrobiło, no to już nie chodzi o to, o jakieś tam profity, tylko chodzi o dane słowo i ja bym się z tym źle bardzo czuł. Jak ja powiem, że jest na przykład na ten dzień, to będzie na ten dzień. I inaczej się nie da tego zrobić.
To bardzo dobra cecha w dzisiejszych czasach.
No tak. No mi się wydaje, że tak, raczej no. I żeby dane słowo po prostu było, jak ktoś coś powie, żeby tak było.
Żona trochę pokrzyczała pewnie.
Żona tak, no ale na pewno, no, No bo to się stało, no nie ma go, prawda, no to już no, gdzieś może coś no, się zainteresowała, ale było wszystko w porządku. I
Na koniec jeszcze takie jedno pytanie. Bardzo krótką odpowiedź poproszę, nawet jednozdaniową. Jakie jest Pana motto życiowe? Czy jest w ogóle?
ciężko by to powiedzieć, motto, no, żyć tak jak żyć, mówić prawdę, nie oszukiwać, po prostu być sobą, nie ściemniać, jak to się mówi młodzieżowym slangiem. Robić to, co się robi i to wszystko, nie.
Bardzo ładny przekaz na koniec. Bardzo dziękujemy Panu za rozmowę, podzieleniem się z nami swoją pasją. Państwu dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka Trzech Pytań do i zapraszam na następny odcinek.
Ja również bardzo dziękuję, życzę wesołych świąt i cieszy mnie, że Państwo zauważyli piękno w tej prostocie, którą wykonują twórcy nasi kutnowscy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.